Hej, cześć, z tej strony Kronikarz 1. Zapraszam was do... Poczekajcie. Do TPRR. Jeżeli dobrze to przeczytałem, jeżeli dobrze to mówię. Tak, dzisiaj wam pokażę parę animatroników. No... Tak. No to... No. <laughs> Czyli tak, najpierw zaczynamy od Spring Bonniego. Tak. Normalne chodzenie. Przekształcenie, czyli jesteśmy teraz William Aftonem, aka Purple Guyem, który ma animację normalnego człowieka. Poczekajcie, teraz musimy trochę znaleźć jakieś światło, tak trochę... O. Tak, no i teraz wracamy do Spring Bonniego. Sprężynowe zatrzaski na koniec. Tak, R15 wykonać, czyli perform. R15 dezaktywacja. Dezaktywacja druga. O. O. <laughs> No. Siedzenie i kręcenie się. Teraz stanie i kręcenie się. Crawl, czołganie. I golden seat. Spacer. Nie wiem, czy tutaj dźwięki będą działać, ale to zobaczymy. To zobaczymy, bo czasem jak trochę lekko lagują. Oj. Okej. Jeżeli nie ma dźwięków, to przez to, że coś mi się tutaj zlagowało, albo za cicho grze. No i teraz sprężynowe zatrzaski. Boink. Czyli moja ulubiona część <laughs> wszystkiego. No.
No. <laughs> Jedna z moich ulubionych czynności. <laughs> Najfajniejsze jest to, że można po tym Springlocku przez chwilę chodzić. <laughs> No nie? No i idziemy do kolejnego animatronika. Okej, witam was po cięciu. Teraz jesteśmy Phantom Freddy. No wiecie, no. No niestety nie mogłem, jakim cudem nie mogłem wyjść? Czyli tak, pierwsza faza. A, czyli że jesteś prawie niewidzialną osobą. Teraz, no, robimy szybki błąd. Wymiana części, czyli macie kolejny, czyli macie normalnie nogę i VR-owa wersja. O, niestety mi, przepraszam, jeżeli na jakąś rzecz nie będzie mnie stać, okej? <laughs> Tutaj są te same czynności, co w Spring Bonniego. Czyli teraz tak. Śmiech naszego Freddy'ego. Oj, nie słychać. Nie, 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 będą prawa autorskie. Krzyk. Przepraszam, ja was przepraszam, że tego nie słychać. A niestety tak wyszło. Czyli to było jedno z szybszych. Teraz idziemy do kolejnego animatronika. Okej, teraz jesteśmy głównym antagonistą FNAF trójki, czyli Springtrapem. Niestety mnie nie stać na Springlock, bo sami zobaczycie, ja wam to później to wytłumaczę, czemu mnie nie stać. Teraz idziemy po prostu do Springtrapa. Springtrap może się też przekształcić w Purple Guy'a. No. Tutaj kupiłem otworzenie maski. O. Bardzo sympatyczna i ładna twarz. Animacje, te same dźwięki. Ja was przepraszam, tego nie słychać. Okej, ja was przepraszam. Ja was przepraszam. Mogę wyłączyć to wszystko naraz i nic nie będzie. Springlock wam pokażemy. Ja wam pokażę później, jak mi się uda uzbierać tych ticketów. Bo mnie nie stać, jestem biedny.
No i teraz zapraszam was do kolejnego animatronika. I to jest powód, przez co nie mogłem kupić Springlocku. Wydałem na niego 20 biletów. Aż 20 biletów. On ma normalne animacje, jak normalny, przeciętny człowiek. Oraz ma coś, czego nie usłyszycie. Zapraszam was do ostatniego animatronika. Okej, to jest ostatnia postać z Popgoes, która się nazywa Popgoes. <laughs> Osobiście nie grałem w tą grę, ale raczej jest fajna, więc ją wam mogę polecić. Jako jedyna jest na Steamie, więc jako jedyna z fangame'ów FNAFa. Czyli tak, można mu wziąć mikrofon. Można włączyć mu zielone oczy. Można go zamienić w Luxa. I losowa teleportacja. O, akurat jesteśmy w kuchni. Okej, i ostatnia z tych zdolności to może trzymać głowę Black Rabbita. No, coś niektóre nazwy znam animatroników, ale no. Jak ktoś gra, to może mi napisać w komentarzu, o co w tej grze chodzi, czy jest jakaś w niej fabuła. Ale jest nas jako jedyny, no to wiecie, no. <laughs> Czyli tak. Animacje takie, jakie są w innych animatronikach i jumpscare, którego nie słyszycie. To byłoby tyle na tym odcinku. Łapkujcie, subskrybujcie. Zostawcie dzwoneczek, żeby żadne filmy was nie omijały. No i...